Dzwony biją na mszę. A, dobra, nie będę czekał. Reynald Roussel jest znanym francuskim medium, o którym już wielokrotnie opowiadałem w różnych moich materiałach. Należy on do pokolenia mediów powoli odchodzących, mediów tych kardecjańskich, które jeszcze kierują się zasadami opisanymi przez Allana Kardeca w Księdze Duchów i w Księdze Mediów. Na swoim kanale na YouTube opublikował materiał na temat kremacji. Problem z tym zagadnieniem polega na tym, iż wiele osób obawia się, że dusze ludzi skremowanych zostają uwięzione na ziemi. Podobnie można znaleźć komunikaty duchów, które opowiadały, iż podczas kremacji ich ciała materialnego odczuwały one, będąc już w zaświatach, rzecz jasna, odczuwały płomienie, pieczenie. I to też można powiedzieć, że są to informacje pozornie niepokojące. Dlaczego tego rodzaju historiami nie należy się przejmować, wyjaśnię troszkę później, a teraz zapraszam do obejrzenia nagrania Reynalda Roussela.
Lors de la cérémonie de la crémation, il n'y a pas de délai.
Nie ma znaczenia, kiedy odbyła się kremacja.
L'âme quitte le corps au moment de la mort.
Dusza opuściła ciało w chwili śmierci.
L'Église catholique a imposé trois jours après le décès pour rendre quelque chose crématorium.
Kościół katolicki narzucił trzy dni oczekiwania pomiędzy zgonem a pogrzebiem lub kremacją, ale to jest błąd.
C'est entièrement faux.
Dusza odchodzi.
L'âme départ.
W naszych czasach, jeśli umrzecie w poniedziałek, a w czwartek jest święto narodowe, albo przyspieszy się kremację, albo ją opóźni, ale w żadnym przypadku dusza nie zostanie zablokowana.
À notre époque, si vous mourrez le lundi et le jeudi, c'est le quatorze juillet, on va soit accélérer ou alors la retarder.
Ona natychmiast odchodzi na inny poziom energetyczny, zanim oddali się na kolejne poziomy.
L'âme, en aucun cas, elle va rester bloquée. Elle part tout de suite, dans un premier plan, avant de partir dans les autres plans.
To jest ważne, aby to zrozumieć.
Voilà. Ça, c'est important à comprendre. Faites attention à tout ce que vous lisez, parce que ça peut vous bloquer une vie totalement.
Uważajcie na to, co czytacie, ponieważ coś takiego może komuś zniszczyć życie albo zupełnie wszystko w życiu przekreślić.
Aux Indes, chez les bouddhistes, on crématise le corps sans problème.
W Indiach u buddystów ciała kremuje się bez problemu i nie ma żadnego oczekiwania.
Il n'y a pas de délai. On peut le faire tout de suite, rapidement, le lendemain, dans la crémation.
Można tego dokonać od razu, szybko następnego dnia.
L'âme Et j'ai eu des contacts
Dusza odejdzie. Miałem kontakty mediumiczne ze zmarłymi, którzy zostali tradycyjnie pochowani i opowiadali o tym śmiejąc się, jak i rozmawiałem z duchami po kremacji i oni również śmiali się z tego.
avec des défunts qui étaient passés par un enterrement naturel, qui me racontaient leur expérience en rigolant, et j'en ai qui sont passés aussi par la crémation en rigolant également.
Więc dusza odchodzi do światła, bądźcie pewni, nie ma z tym żadnego problemu.
Donc l'âme va dans la lumière, soyez rassurés, il n'y a aucun problème. La peur aussi, la peur de la crémation, ça entretient toujours le business, hein, voilà.
Strach przed kremacją podtrzymuje biznes, ponieważ gdy dowiecie się, że wasz bliski został skremowany i nie przeszedł na drugą stronę, wielu przyjdzie wam powiedzieć, że rzeczywiście nie opuścił tego świata i że trzeba mu pomóc, wykorzystując pewne techniki jako przeprowadzający duszę.
Parce que quand vous allez apprendre que votre défunt est crématisé, qu'il n'est pas monté, il y en a plein qui vont venir vous dire oui, il n'est pas monté, on va le faire monter. Hein. On va aller voir euh, certaines techniques comme des passeurs d'âme pour faire monter l'âme dans la lumière.
To jest część biznesu.
Ça fait partie du business.
Bądźcie spokojni.
Donc rassurez-vous, en tant que médium, et moi et mes autres collègues qui sont des véritables médiums, l'âme, elle monte à son propre rythme dans la lumière.
Ja jako medium, ja i moi koledzy jako prawdziwe media zapewniamy, że dusza wznosi się w stronę światła według własnego rytmu i nie potrzeba jakichś osób trzecich, by mu pomóc.
Il n'y a pas besoin d'un être extérieur pour le faire monter.
A odprowadzające dusze nie są bogami i nie mają żadnej mocy.
Et les passeurs d'âme ne sont pas Dieu, n'ont pas de pouvoir. Voilà.
Teraz warto wrócić do zagadnienia, które poruszyłem na początku. Dlaczego duchy odczuwają cierpienia, skoro ich ciało materialne już jest martwe? Po pierwsze, duch oddzielający się od ciała materialnego potrzebuje troszkę czasu. Czasami jest to chwila, moment, czasami trwa to kilka minut, czasami kilka godzin. Na pewno nie trwa to kilka dni. Wszystko to zależy od stopnia przywiązania ducha do materii. Więc jeżeli człowiek za życia był uduchowiony, krótko mówiąc, to też ten, ten rozdział, to rozdzielenie się, chciałem powiedzieć, rozdzielenie się ducha od martwego już ciała em, przebiega sprawnie i szybko. Więc taki duch, gdy zostaje skremowany, dajmy na to na trzeci dzień, no to nie ma szans, żeby cokolwiek poczuł. Jeżeli natomiast duch, dajmy na to, był bardzo związany z materią i przykładał dużą wagę do życia ziemskiego, no to można powiedzieć, że jeżeli na przykład taki duch um, po prostu nie zdążył rozłączyć się z ciałem materialnym, to teoretycznie mógł odczuwać jakieś, jakiegoś rodzaju doznania, doznania związane właśnie z samą kremacją. Z drugiej jednak strony duchy, i to chyba nawet w Księdze Duchów Allana Kardeca e, powiedziały, że Bóg w swoim miłosierdziu pozbawia nas tego cierpienia związanego z rozkładem ciała materialnego. Więc w momencie, kiedy duch zostaje oddzielony od ciała materialnego, tak naprawdę przestaje, przestaje cokolwiek odczuwać. Są również komunikaty, z których wynika, że duchy, na przykład samobójców, nadal odczuwają e, różnego rodzaju bóle związane z ich życiem materialnym, z sytuacją, w której pozbawili się życia. Więc na przykład jakiś duch może odnosić wrażenie, że zjadają go robaki, inny, że się dusi, kolejny, że się topi, a czwarty, że cały czas spada, jeżeli na przykład popełniając samobójstwo skoczył z wysokiego piętra. Ale w momencie, kiedy ciało materialne już nie żyje, w momencie, kiedy nie ma już w nim właśnie tego życia biologicznego, to i tego życia duchowego przede wszystkim, to można domniemywać, że te wszystkie odczucia, o których opowiadają duchy, to są odczucia narzucone duszy, ale one ma, nie mają nic wspólnego już z tym życiem materialnym, więc być może miały jeszcze do przerobienia coś, co sprawiło, że ten, te odczucia zostały im narzucone. Albo, i tutaj nie chciałbym nawet <laughs> za bardzo na ten temat rozmyślać, są to osoby, które po prostu spłonęły żywcem. W każdym razie brazylijskie medium Divaldo Franco pewnego razu wypowiedział się w tym temacie i stwierdził, że w kremacji jako takiej nie ma nic złego, ale lepiej jest, gdy człowiek przechodzi na drugą stronę w sposób taki bardziej naturalny, po to, aby jego duch miał czas na powolne oddzielenie się od materii. Więc chyba nie ma co dramatyzować i pozostawiam sprawę do przemyślenia.
No i muszę poczekać, aż słońce zajdzie, bo jak nie, to będę wyjarany, tak jak tu widać na ekranie. I mogę nagrywać tylko wtedy, gdy, gdy y, chmury <laughs> zasłonią słońce. No więc czekamy. Marianka, ne bois pas l'eau, s'il te plaît, l'eau de la piscine. Tu seras malade. Córka kąpie się w basenie i muszę tutaj robić trzy rzeczy na raz. Nagrywać, pilnować córki i chmur, żeby nam nas, nas mnie nie wyjarały. Uwaga. Zachęcam do subskrybowania konta i zezwalam na powielenie materiału wideo oraz jego publikację w całości na innym kanale.